A ja mam dzisiaj taki mega zmulony dzień, co nie?
Bo ja nie wiem jak ty...
Dzień dobry, kochani, witam was w kolejnym vlogu. Moje ludki kochane. Dzisiaj to my wiecie, co robimy?
To jest twoje auto?
Co, które?
To?
No?
Które? Te tu?
No, a nie widzisz?
No właśnie, kurde, nie wiem. Nie, a ja patrzę na...
Tak, możesz otworzyć, no. Słuchajcie, dzisiaj o godzinie 3:30. <laughs> Paula nie umie otwierać auta. <laughs> Jezus. Dziś o godzinie 3:30 w nocy. O, wylatujemy, słuchajcie, do Egiptu.
Jesus.
Mam zamiar wam nagrać tutaj takiego luźnego vloga z przygotowań i z całej tej, może nie z całej naszej wyprawy do Egiptu. I chciałabym zmontować go na lotnisku. Czy mi się uda, nie wiem. Ogólnie, słuchajcie, nasza mama stwierdziła, że wyjedziemy sobie z Jeleniej Góry, a mamy lot z Wrocławia. Do Wrocławia mamy około 1,5 godziny, a przypominam, lot jest o 3:30. Nasza mama stwierdziła, że ona będzie sobie, że ona chce, nie, nawet nie to, że chce, że musi, koniec, nie ma innej opcji. 19:30 ona musi wyjechać z Jeleniej Góry, bo ona się boi, że ona nie zdąży. Czujecie? 19:30. Czyli my tam będziemy o godzinie...
21.
No, tak, o godzinie 21. A mamy lot, tak.
Odprawa 2 godziny, czyli 3 godziny będziemy siedzieć na lotnisku.
Odprawa jest 2 godziny przed wylotem.
O Boże, co my tam nawet restauracji nie ma.
Czyli odprawa <laughs> no, odprawa będzie o godzinie 1:30, tak? Coś takiego, no.
No.
No, a my tam będziemy o 21.
Jać.
No, po 21 myślę, na luzie.
Ale jaja.
No ja mówię, nasza mama jest wariatką, wiecie? Znaczy taką pozytywną wariatką, ale <laughs> no szalona jest ogólnie, szalona jest kobieta, ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że nawet nie da się jej przegadać, wiecie? Nie da się powiedzieć, mamo, możemy równie dobrze wylecieć, Boże, wyjechać o godzinie 22, tak? Żeby...
Nawet tata się nie postawia.
No tata, <laughs> okej, nikt nie ma do gadania. Mama rządzi całą rodziną. Ale się ustawiła Balbina, co? No ale w każdym razie, słuchajcie, przed chwilą skończyłam Pauli robić pazury, możesz się pochwalić, jakie masz, ale piękne, ładne, eleganckie. Mamy tutaj French, nie wystaje fakolca. <laughs> Tu mamy Frencha, tu mamy fiolet. Także dzisiaj jeszcze mnie wykorzystała, żeby zrobić jej pazurki.
Chęć? O Boże.
Jestem prawie spakowana, nie do końca. Maksymiliana odbieram o godzinie 15:30. I co, razem z Maksem już będziemy tak już się fajnie pakować elegancko.
Mam nadzieję, że chociaż na maka zajedziemy.
Na maka? Ej, ale ja nie wiem...
Zjadłabym wieś maka.
Wieś maka? Ej, ale wiesz, ja nie wiem, czy nie będą zamknięte, wiesz?
No co ty?
Maki. No, do drugiej jest, albo do pierwszej McDonald's jest. A nie, bo jak my będziemy jechać...
Ale jak będziemy jechać?
A dobra, nie, ej, miałam laga.
Ale odkleja.
Odklejkę miałam, <laughs> no dobra, nieważne. No dobra, to co? Lecimy, tak?
Lecimy z tym.
Let's go, my friend. Nie pytajcie, dlaczego mam dwie inne skarpetki.
Nieważne. Tak to się mniej więcej prezentuje. Jesteśmy już prawie spakowani i powiem Wam, że jestem z siebie dumna i Wy też ze mnie bądźcie. Jak oglądaliście moje wcześniejsze vlogi, to wiecie o tym, że mam wielki problem z pakowaniem się i po prostu biorę praktycznie wszystko i walizki są gigantyczne. A tu zobaczcie. Taka sobie średnia walizeczka, to też jest średnia walizeczka i tu kurde blaszka jeszcze, zobaczcie. Jest miejsce, tutaj się jeszcze coś powciska, plus u Maxa, zobaczcie, jeszcze ile jest miejsca, co prawda jeszcze musimy spakować dmuchańce. I co? Te zabawki twoje, co? Tutaj też spakujemy jakieś.
Tak, tutaj dam. Tu jest miejsce.
Mówisz? Maksymilian planował wziąć sobie taką walizeczkę małą i włożyć tutaj zabawki albo czy tam do jakiegoś plecaka, ale stwierdziliśmy, że jest to bez sensu, bo obstawiam, że ja będę to musiała nosić. No, a ja ci spakowałam okulary. Dwie pary ci spakowałam. Czarnych. Wiesz? Także chyba te...
To będę mieć syna zmianę sobie.
No ale ty masz, co ty masz taką papugę brudną? Co ty jadłeś w tym przedszkolu, co?
Nie mogę powiedzieć.
Co? Nie powiesz mi? Dlaczego?
To tajemnica.
A dlaczego?
Bo...
Ale przed mamą nie możesz mieć tajemnic. Wiesz o tym? Jest przed 16. Do wyjazdu naszego zostało coś około 3,5 godzin, ponieważ rodzice mają być przed 20, ale obstawiam, że będą w pół do ósmej, także standardowo. Tak właśnie jest, słuchajcie, z moją mamą, że ona to w ogóle najlepiej by była milion godzin przed. O Jezu! A co to? O matko! Ty szalony jest! Jezu! A ty taki kochany jesteś, co?
Bo cię bardzo kocham. Chcę mi zabierze do Egiptu.
<laughs> I dlatego mnie kochasz?
Tak.
Aha, a kochasz mnie też za coś innego? Za co?
Tak, no za wszystko.
Za wszystko mnie kochasz? Matko!
Za wszystko, co zrobiłaś.
Boże, kochana. No nie ukrywam, ale powiem wam, mam łzy w oczkach. O, było miłe. Jaki ty mądry jesteś.
Jesteś piękna. Kochana.
Kocham cię. Dobra, pakuj, co tam jeszcze masz.
Tylko to. To jak będzie ciemno, jak będę się bać, to na wodę.
No. Okej, to możesz też to wziąć. Dobra, leć po te zabawki, które masz jeszcze zabrać ze sobą. I lecę myć głowę, dlatego że to, co się tutaj dzieje u mnie na łepetynie, to jest wielki Armagedon. I powiem wam, kurde blacha, że normalnie oczy mi się delikatnie <laughs> spodziły. No, także co? Zbieramy się, ogarniamy się. Ja jeszcze w sumie muszę spakować Laptopa, dlatego że mam zamiar wieczorkami gdzieś tam sobie coś pomontować, mam nadzieję, ale wiecie co, ja tak zawsze mówię, jak gdzieś lecimy, że ja będę montować, a wychodzi jak wychodzi, że wracam do Polski, dopiero w Polsce montuję.
Mamo, mogę to wziąć?
Nie, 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 no gdzie taka lupa?
Ale ja chcę zobaczyć samolot sobie.
Po co ci? Nie. Nie, Maksymilian.
Tak, tak, wezmę.
Nie, bo nie, ty już przeginasz.
Ja tu już tylko będę trzymać.
Nie, tak, ale to nie jest potrzebne. Trzeba zważyć walizki nasze, wiesz? Czy w ogóle to... O matko! Ile one mogą mieć? 20 kilo?
Chyba 100 tysięcy kilo.
100 tysięcy kilo myślisz, że mogą mieć?
Tak.
O kurde blacha, nie będzie łatwo. Dobra, sprawdzimy najpierw, ile Dominika waży. Dobra. Nie będę wam mówiła ile.
Ja.
Czekaj chwilę, czekaj chwilkę. I teraz szybko.
Wojucho.
Szybkie odejmowanie! O matko! 18 kilo. 18 kilo mamy w tej walizce, a w tej małej Maksia.
Pora na mnie. Mamo!
A ty ile ważysz? Pokaż. Wiesz?
Bo jestem już duży.
No.
I to bardzo duży.
No to ja to wiem.
To przytulasz jak.
Przytulas? No, proszę pana, pan tak nie robi, dobra? Kocham cię.
Ale cię kocham od całego świata.
Z całego świata mnie kochasz? Da się tak?
No.
Naprawdę?
No.
12, niecałe 12.
12. Nie, to jest 12 to tysięcy.
12. No i git, 18, 12. W normie jesteśmy.
No.
Udało nam się. High five.
Tak, mamo, a...
Ja to w ogóle też mam dobrą stylówkę. Tutaj nalokowane włosy, jak na jakąś imprezę. <laughs> A tutaj dres. Nakładam jeszcze ten polar, który wisi na drzwiach, dlatego że w samolocie na pewno będzie chłodno. Max też ma taki dresik i pod spodem, pod tym dresikiem jest taki jakby ala miś, coś takiego, więc też jest dosyć ciepło ubrany. Oczywiście w torbie mam przygotowane ubrania na zmianę, no bo wiadomo, że jak już gdzieś tam wylądujemy w tym Egipcie, to odmuchnie nam niezłym, ciepłym powietrzem. Jestem ogólnie mega ciekawa, jaka będzie temperatura. Wiadomo, ja tutaj sprawdzam w pogodzie, w internecie, więc pokazuje nam tak 25 do 28 stopni. Wiadomo, że odczuwalna będzie trochę większa. Mam nadzieję, że pogoda nam dopisze, że będzie cieplutko, że opalimy się i gdzieś tam fajnie spędzimy czas w gronie najbliższych. Także czekamy na moich rodziców. Mają być tak w sumie za jakieś 10-15 minut. Wkładamy jeszcze fotelik Maksia do taty, do auta, pakujemy walizki i jedziemy. O Boże. Spał półtorej godziny, a my jesteśmy już na lotnisku. Lecą zaparkować autko. O proszę.
<laughs> Walizki już są na wózkach, elegancko.
To taty.
Co, taty?
Aha, no to
Jak się spało?
Fajnie.
Fajnie. Ojeju, bo ty masz teraz takie tego, taką zmułkę, nie? No musi dojść do siebie, jeszcze musi mu się żółtko ściąć. Żółtko ci się musi ściąć?
Cieplutko ci jest?
Git jest?
Tak?
Tak?
Cieplutko?
Jak będziemy już na lotnisku i sobie usiądziemy na spokojnie, to pokażę wam nagranie z telefonu, jak mama włączyła alarm w toalecie na CPN-ie. <laughs> Ale to jak sobie usiądziemy. Co, rybo?
Chodź do mnie, myszeczko.
Chodź tam pod ten. Pod daszek, bo pada troszkę.
Tato pojechał, a tak się robi.
Chłodno, co? Tak się...
Tak się spieprzone to jest.
A to nie jest tak, że się naciska i on jedzie? Widzisz? Patrz, jak puszczam, to on hamuje.
No co ty?
Widzisz? Twój nie hamuje?
Hamuję.
Widzisz? Mówiłam? Widzisz? <laughs> IQ 500, człowieku! To nie... Jaki...
Weź to.
Jak on się trzęsie. Bidula!
Zobacz tu.
Gdzie ty go dajesz? Ej, nie za dobrze ci?
Lecimy z tym kotkiem małym.
Jakie wariaty.
Nie pojadę.
Że oni w tym...
Ja nie wjadę tu.
No dawaj.
Nie.
Ja
Pomóż mi.
się poddaję. Jak mogę go... O kurwa. Jak ktoś by nas zobaczył teraz z góry. Przecież taką pompę z nas nie pocisnął. Ja pierdolę.
Już nas wita Egipt!
Ja pierdolę. Co?
Egipt nas wita!
Lotnisko chyba we Wrocławiu, człowieku.
O Jezus.
Jak to było w tym Harrym Potterze?
A ja nie oglądam.
No oni tak lecie w tego ścianę i mówili na przekątną?
Ja nie oglądam Harry Pottera.
Na pokątną? Przekątną? Jezus Maria, te wózki są chore. Spodnie mi z tyłka spadają. Fajnie? On się trzęsie.
Ej, wózki tu odstawiam.
Aha. Patrz, a oni tam z tyłu, za nami. A, to wariaci. Uważaj.
Oni jadą na wakacje, wiesz?
No.
Mamo, ale jak ja jechałem na wózku, to mi aż szybko biło serce.
Tak, no.
I to za szybko!
Idź powiedz panu na zdrowie. Żartuję, żartuję.
Mamy mało.
Głupie.
Tam pan siedzi i tak głośno kichnął. <laughs> Chciałam, żeby Max powiedział na zdrowie. No dobra, nieważne. W każdym razie chciałam wam pokazać, jak moja mama udana włączyła alarm. Myślała, że to jest włącznik zapalania światła, a to okazał się alarm. Zobaczcie. Mama zamiast tutaj myślała, że to jest światło, a to jest... Co?
Się uparła z tym alarmem.
A jakbyś widział, jak ona się przestraszyła.
Przestraszyłam się, zdrygnęła się tak.
Ona będzie... Max, ostrożnie z tymi tiktakami. Dolecieliśmy, słuchajcie. Jesteśmy wymordowani. Leciliśmy ile? Ponad 4 godziny? Czy 4,5 leciliśmy?
4,5.
Strasznie. Max ogólnie przespał cały lot, więc git. Na moich kolanach, na moich nogach. I ja, słuchajcie, mam taki ból nóg. Ledwo, ledwo co ich czuję. Także teraz czekamy na gościa, który nas zawiezie do hotelu. I co, moi drodzy, będziemy w sumie widzieć się w kolejnym vlogu. W kolejnym vlogu pokażę wam mniej więcej, jak wygląda hotel i w ogóle jak tam to wszystko funkcjonuje, bo jestem już zmęczona. Buziaki.